Tomek nagrał właśnie płytę dla pewnej rozgłośni radiowej. Proszę zgadnąć, skąd ta rozgłośnia nadaje, z jakiego miasta Kujawsko-Pomorskiem. Tomasz Jachimek.
Dziękuję bardzo. Sąsiedzi. Tak? Mam, mam tak, tak, tak?
Jak coś jeszcze umiesz?
Tak? Nie?
Próbuj. Zrobiłem ci atmosferę, widzisz? Wiesz, że zawsze w występie najle- najważniejsza zapowiedź konferencjera, także korzystaj z tego, co ci dałem.
No, dziękuję bardzo Arturowi, nie spodziewałem się, szanowni państwo, i powiem szczerze, do niedawna jeszcze sytuacja w polskim show biznesie, na polskiej estradzie była oczywista, że występował człowiek, występował zespół, występował ktokolwiek i jak publiczności się podobało, no to następował tak zwany syndrom bisu. Ludzie, ludzie klaszczą, publiczność klaszcze, wychodzi zespół, solista czy ktokolwiek inny i bisuje. Ale to, co mówiłem w programie, w naszym pięknym, ukochanym kraju sytuacja do tego stopnia narosła, do tego poziomu absurdu, że już nawet tak wydawałoby się prosta i prozaiczna kwestia jak bis nie jest tak jednoznaczna. A to dlatego, że cztery lata temu na deskach Opery Leśnej w Sopocie wystąpiła pani Mandaryna. Ja, wiecie, znacie historię czy nie? Nie. No to ja przypomnę, przy, przy, przytoczę. Pan konferencjer zaanonsował występ pani Mandaryny i pani Mandaryna wychodzi. No i prawda, śpiewa tego swojego hiciora jedynego. Ja tutaj za, zaprezentuję fragment. Nam, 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 nam. No i trzy i pół minuty, ja państwu daruję cierpienia. Pani Mandaryna schodzi, a publiczność bisuj, jeszcze, bisuj, idziesz, idziesz, go, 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 bis, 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 bis. No więc pani Mandaryna, jako się rzekło, każdy artysta marzy o takiej sytuacji, wychodzi po raz drugi. Nam, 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 nam. Trzy i pół minuty schodzi publiczność, bisuj, jeszcze, idziesz, idziesz. Pani Mandaryna po raz trzeci. Nam, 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 schodzi publiczność, bisuj, jeszcze, jeszcze. Pani Mandaryna wychodzi po raz czwarty i mówi, nie, naprawdę, ja, ja się nie spodziewałam, że wy mnie aż tak ciepło przyjmiecie, sympatycznie, czy ja mam naprawdę śpiewać jeszcze raz? I głos czternastego rzędu, śpiewaj, śpiewaj, kurwa, aż się nauczysz! Więc, potraktujmy to tako jako bis, który się odbył, a nie był się narzucający. Dziękuję bardzo, byłem bardzo sympatyczny.